Wrocław znika z mapy koszykarskiej Polski, siedemnastokrotni mistrzowie kraju w agonii.
Najbardziej utytułowany klub w historii polskiej koszykówki ogłosił upadłość i wycofał się z ligi.
Prezes klubu Mariusz Bałuszyński wycofał zespół z ekstraklasy. Ponadto zarząd klubu wysłał wniosek do sądu o ogłoszenie upadłości Śląsk Wrocław S S A.
Jaki los czeka koszykówkę we Wrocławiu? Patrząc na twarze wrocławskich koszykarzy, nie najlepszy.
Śląsk czeka na lepsze czasy i na lepszego właściciela.
Kiedy wróciłem do Śląska, to w drugiej lidze nie było nic. Prawie do końca broniliśmy się przed spadkiem.
Powrót do ekstraklasy ścieżką sportową. Taki cel postawiły sobie władze Śląska Wrocław przed sezonem dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Do drugoligowej drużyny dołączyli między innymi Radosław Hyży i Mirosław Łopatka. Trenerem zespołu został Rafał Kalwasiński, a na kapitana zespołu mianowano Adriana Mroczka-Truskowskiego. Cel był jeden – awans w dwa lata do ekstraklasy. Wszyscy wiedzieli, że to ostatni moment na odbudowę potęgi.
Na początku, kiedy dostałem ofertę z drugoligowego Śląska, pomyślałem, że Radosławie to już koniec.
Po wzmocnieniu składu uwierzyliśmy, że ten dwuletni projekt awansu do Ekstraklasy naprawdę jest realny.